Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Link do gry znajdziecie w opisie filmu. Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj po raz kolejny zanurzymy się w odmęty internetu, znane również jako O L X, a konkretnie ta ciemna strona O L X-a, którą przeczesał dla mnie specjalnie i dla was przede wszystkim Wiktor, czyli mój widz, który postanowił, że sam własnoręcznie wskrzesi serię z przeklętymi figurkami. Ostatnio wrzuciłem wam jeden odcinek, dzisiaj wrzucam wam kolejny, także jestem troszeczkę y, zły na siebie, ponieważ widzicie to jeszcze w styczniu, a ten mail jest z końcówki grudnia i widzę, że tutaj Wiktor mi wysłał naprawdę dużo aukcji, ale niektóre już się po prostu pokończyły. Byłoby tego znacznie więcej, no nie wiem, z dziesięć figurek więcej, ale dzisiaj i tak będzie kilkanaście obrazków, którymi będziemy albo raczyć oczy, albo oczy będziemy musieli potem myć. Myć się warto tak czy siak, ale to swoją drogą. No dobrze, zobaczmy, co tam mamy. Pierwszą figurkę już sobie delikatnie zaspoilerowałem i Wiktor też mi powiedział, co to jest, ze względu na to, że ostatnio jeden y, adres był źle przez niego skopiowany, więc tam trzeba było w H T M L dolis-, dopisać L. I wiem, że jest to, uwaga, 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 Android dziewiętnaście i doktor Gero. Są to w zasadzie Android dziewiętnaście. Czekajcie, czy ja kurwa dobrze widziałem cenę?
What the hell?
To chyba nie jest wszystko, prawda? Dziewiętnastka, pamiętam, że był... YouTube, przepraszam, że to powiem, to nie jest tak, że ja mam coś do... Inaczej zapamiętałem jego twarz, okej? Chodzi mi o... Może oświetlenie jest inne, może oświetlenie jest inne, a może po prostu się wywrócił, okej. Wygląda on w miarę okej, oprócz tego, że trzeba byłoby go chyba wrzucić do szklanki z kolą, chociaż nie wiem, czy ktoś ma taką dużą szklankę. Czekajcie, czyli to są dwie figurki, to w takim razie dlaczego jest napisane Dragon Ball Z figurki, figurka Android dziewiętnaście dwadzieścia, doktor Gero, Frieza, Cell Goku? Szymon, kogo ty tu próbujesz oszukać? Witam, do sprzedania mam oryginalne figurki Dragon Ball Z. Figurki nigdy nie były dystrybuowane w Polsce. Wow. Osiem stów. A, Radom, okej. Chytry Szymon z Radomia. Tylko Japonia i U S A. Rzadko spotykane. Cena za dwie figurki. Solidnie wykonane. Ciężkie figurki. Polecam. Gratka dla kolekcjonera. Szymon, kogo ty próbujesz oszukać? To nie jest warte stu złotych nawet. W moich oczach przynajmniej, okej. Może ja faktycznie powinienem leczyć oczy. Poza tym, jak miałoby działać to, że jest tam jeszcze Cell, Goku i Frieza? Czy oni wchłonęli komórki D N A Goku, Cella i Friezy, więc kupując doktora Gero kupuję też Cella i Go... Przeklętość tych figurek być może nie jest na wysokim poziomie. Oceniłbym ją na pięć, może cztery i pół, ale cena jest odklejona. Szymon z Radomia. Być może będzie go jeszcze dzisiaj więcej. Zobaczymy.
Jiren! Jakie Jireniątko malutkie! Brakuje mi przeklętych figurek z Dragon Balla. Wiecie co? Wydaje mi się, że im wie... Chociaż jest dużo firm, firm, które produkują podróbki, ale wydaje mi się, że im nowsze są figurki, czyli opowiadają o nowych seriach, tym rzadziej się zdarza, że są przeklęte. Żory? Znowu Żory? Piszcie swoje miasta! Znowu piszcie swoje miasta! Czy jest ktoś z Radomia? Ja nie. Jest ktoś z Żor? A jest możliwy odbiór osobisty? Nie, szybka wysyłka, okej. Szybsza niż Dyspo? O, Robert nawet nie wie, kto to Dyspo. Nie no, pewnie wie, pewnie wie. Napisał, że to Jiren, także on już musi wiedzieć, że to jest Jiren, bo tam nie ma nic, nigdzie napisane, że to Jiren. Oceniam przeklętość na dwa. To nie jest aż... Ja tego gościa pamiętam! On był kiedyś w przeklętych figurkach, ale na zagranicznym eBayu. Marzena, to ty? Marzena z Bydgoszczy. osiemdziesiąty dziewiąty rok, Bandai. Mm, osiemdziesiąty dziewiąty? Sprawdzam. dziewięćdziesiąty czwarty. No wiadomo, że to kurwa Gotenks to są ostatnie rozdziały dla Dragon Balla. Jedne z ostatnich praktycznie, no w sensie ostatnia saga. Gdzie jest napisane, że to jest osiemdziesiąty? To jest osiemdziesiąty dziewiąty. Ja już chyba wiem, o co chodzi. osiemdziesiąty dziewiąty rok to nie jest data wydania figurki, tylko być może data założenia firmy. Więc no wprowadzają w błąd mimo wszystko. No super zdjęcie. Super zdjęcie, kurwa! Nie wyzywam tutaj nikogo, nawiązuję do mema. Znam tego Gotenksa, pamiętam go, pamiętam te... Te gesty, zaciśnięta pięść i numer jeden, czyli jeden zero. Szkoda, że na przykład nie robi tak, że pokazuje, wiecie, znak pokoju i potem macha, to wtedy byłoby nawiązanie do ostatniego meczu Barcelony z Realem. To nawet nie jest tak, że jestem kibicem Barcelony. Po prostu ja uwielbiam wbijać szpilki. Przepraszam, przepraszam. Znaczy nie przepraszam. Dystansu trochę. Ja mam do siebie dystans, to chcę też, żeby... O, ho, ho, ho. Uff. Pięć złotych! Podła góra, Dorota z podłej góry! Dorota, pięć złotych! Ja jestem autentycznie flabbergasted. Nie wiem, czy ta cena mnie bardziej szokuje, czy ta figurka? Okej, jest inne zdjęcie. To jest Vegeta z Dragon Balla G T. Wiem, szkoda, że nie ma wąsa. Kurde, szkoda, że nie ma wąsa. Ciekawe, czy Dorota wie, kto to jest. Vegeta G T. Ona wie? Ciekawe, czy kogoś zapytała, a może wie sama. Moje województwo. Ja nie znam takiej miejscowości. Sprzedam figurkę Vegety z serii Dragon Ball. Stan średni. Nosi widoczne ślady użytkowania, ale może dla kogoś wciąż nadaje się do kolekcji. Podoba mi się ta aukcja. I Dorota tutaj nie próbuje mydlić rąk nikomu. Yy, rąk? Oczu. To jest niedaleko mnie. <laughs> To jest niedaleko mnie. Jadę. Ja... Jedziemy! Jadą, jadą, jadą. Jadę do pani Doroty z Podłej Góry, odbiór osobisty, bo dostawa <laughs> jest droższa niż sama figurka. Przeklętość tej figurki oceniam na sześć i pół, bym powiedział. Tak jak napisała pani Dorota, widać ślady użytkowania, ale myślę, że nie jest aż tak źle, nie jest aż tak źle. Poza tym to Vegeta.
Chociaż z G T. Lech, przekręć to zdjęcie najpierw. Lech z Radomia. Lechu, przekręć to zdjęcie. Dobra, robimy tak. Ja to pobieram i teraz to ja sobie przekręcę. Ja dbam o swój kark. Osta- Jak to mam przekręcić? Czekajcie, otwórz za pomocą. Dobra, jakoś to sobie poradzę. Nie mogę... Mm, nie mogę przekręcić. Monitor zaraz wezmę i prze... Nie mogę tego przekręcić, cholera? No dobra. <laughs> Przepraszam, ale ostatnio mnie boli kark. Czyli to jest Gohan i Goku z mandarynkami, a oni są w ogóle z dwóch różnych serii. Okej, oni nie są jedną figurką wspólną, czyli po prostu są... To są to dwie figurki. Lech, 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 ty nie sprzedajesz kurwa czternastowiecznego wydania Biblii, tylko kurwa dwie gówniane figurki, które nawet nie są oficjalne, oryginalne, chociaż z tego co napisał to jest Bandai Spirits. Nawet jeśli to są obrzydliwe i Goku ma mandarynki zamiast siedmiu smoczych kul. I okej, wszystko jasne. Irwin. Co napisał pan Lech? Witam, do sprzedania uniklane figurki Dragon Ball. Uniklane. Jedyne w Polsce, praktycznie nie do zdobycia. Mhm. Gratka dla kolekcjonera. Wiecie co? Mam ochotę naprawdę napisać do pana Lecha i mu powiedzieć, że żeby przestał ludzi oszukiwać. Do, ne- do negocjacji, to mi się podoba. Przestań, panie Lechu, ludzi oszukiwać. To nie jest warte czterysta złotych. Uniklane. Jedna osoba wystawia za pięć złotych, druga za czterysta, a jeszcze inna za osiemset, bo to takie ciężkie. Ciężka figurka. <laughs> Solidna. Przeklętość tych figurek oceniam na pięć. Goku ma większą przeklętość, bo trzyma pomara. Jest on trochę uroczy. Mam wrażenie, że to cały czas ta sama osoba wystawia te breloki. Robert z Żor. No. Elegancki breloczek, szybka wysyłka, zapraszam. A na co zapraszasz? Jakie jest popularne danie w Żorach? Jak przyjadę do Żor, to panie Robercie, poczęstujesz mnie jakimś żorkiem? Taka odmiana żurku? Nie, no podoba mi się ten Piccolo. Jest uroczy, no ma takie fajne czułki. Ja bym powiedział, że to nie jest przeklęta figurka, tylko urocza figurka. Nie oceniam przeklętości tej figurki. Dwie dychy? Weźcie, nie mogę patrzeć na takie rzeczy, bo jeszcze zacznę to kupować. Robert! Panie Robercie! Fajny beroczek do kluczy, Dragon Ball, szybka wysyłka. Już nie zapraszasz? Okej. To jak chcesz Piccolo kupić, to pan Robert cię zaprasza na żurek, a jak przyjeżdżasz kupić Goku, to jesteś gnoj. Super Saiyan Breloczek Brelok Dragon Ball Z. Goku tutaj nie wygląda, jakby był Super Saiyaninem, tylko jakby się urwał ze świata według Bundich i chodził do tego sama, samego salonu fryzjera co Peggy Bundy. Nie muszę wam chyba tłumaczyć, dlaczego się nie znam za bardzo na fryzurach, ale takie afro, takie afro, wiecie, wchodzili do takich kapsuł kosmicznych, baby wkładały tam łby, po pół godziny wychodziły natapiżone właśnie jak ten Goku, jak pudel. Gryziątko miałczy. Przeklętość tej figurki oceniam na cztery, ze względu na to, że fryzura jest i twarz. No nie, dam piątkę. To głowa jest najważniejsza. Co ja mam wam powiedzieć? Głowa jest w figurce najważniejsza. Pierwsza rzecz, na którą się patrzy, jest, jest to głowa. Zszedłem trochę z ceny, panie Robercie, bo tutaj jest no faktycznie taki Peggy Bundy.
Ale bydlak. Takim sprzętem można zabić. Ale zakurzo... Ja pierdolę. Wy to widzicie? Ty wsiurze. Jak można wystawić zdjęcie figurki, na której aż kurz zbija się w kulki? Kto to sprzedaje? Skąd pan jest? Albo pani. Jarek z Warszawy. Wszystko jasne. Przedmiotem oferty jest oryginalna figurka Dragon Ball Z sześć na licencji Banpresto i Crane King. Crane King. Żurawi Król, wow. Fiu, fiu. Składowe zestawu. Figurka plus oryginalne pudełko plus dwa kilo kurzu. Licencjonowany produkt Dragon Ball Z. Wysokość około... Nie no, naprawdę, no proszę cię. Przetrzyj to chociaż trochę. Warszawa, Warszawa, ja taka jestem, może są z Warszawy. Nie? Żartuję oczywiście odnośnie Warszawy. Znam fajnych ludzi z Warszawy, ale... Ja tego nie wymyśliłem, okej? Jarek z Warszawy wrzucił takie zdjęcie. Przeklętość tej podstawki oceniam na dziesięć na dziesięć, natomiast sama figurka jest yy, całkiem atrakcyjna. <laughs> Co tu strzela? Co jest? Super Saiyan Son Goku Dragon Ball Super Final Attack trzy pięć osiem siedem zero Bandai dwa tysiące szesnaście. To jest nazwa ataku? Może to powinienem rozszyfrować. Czym on strzela? Jakąś pysiotubką? Ty no, od... A on ma guzik z tyłu. Ale fajnie wygląda. Strój pomarańczowy i to nadrukowane kanji wyglądają naprawdę fajnie. Czym on strzela? Gdzie jest rzecz, którą on strzela? Aha, on strzela tym, tą tubką, tak? Jest jakiś filmik, jak on strzela? Jest jakiś filmik, jak on strzela? O, figurki z Dragon Ball Daima. Z tego co widziałem, to Wiktor mi wysyłał figurki, link do figurek z Dragon Ball Daima, ale one były już nieaktywne. W sensie te ogłoszenia były już zakończone, także to ciekawostka. Twarz nie wygląda dobrze, więc oceniłbym to na takie cztery, w sensie przeklętość figurki mimo wszystko na cztery, to nie jest aż tak bardzo przeklęte, ale ciekawi mnie, nie ma jakiegoś filmu? Aha. Nie strzela się tubką. Nie posiadam krążka do strzelania, w zestawie sama figurka. Marcin z Warszawy, o, patrzcie to. Goku ma sprawny, nakręcany mechanizm służący do strzelania krążkiem. Nie posiadam krążka do strzelania. Gdzieniegdzie zabrudzenia, lekko zakurzona, brzęczy, to można przetrzeć szmatką, brzęczy coś wewnątrz figurki. dwieście trzydzieści złotych. Figurka, której głównym celem jest strzelanie, nie ma krążka do strzelania. Możesz sobie wyobrazić, że strzela. W sumie tak jak każdy z nas w dzieciństwie sobie wyobrażał, że strzela Kamehameha. Też sobie musisz wyobrazić. Kurwa, Maciusiu mały. Chcieliście kupić dziecku pod choinkę taką figurkę i mówi, tato, a gdzie się tutaj strzela? Wyobrazisz sobie, kurwa, mały gnoju. Jak byłem mały, ja sobie wyobrażałem, że, że strzelam z rąk. Przeszły mnie aż ciarki. Autentycznie przeszły mi aż ciarki cringe'u. Chociaż ten marmurowy Ikarus... Trunks, kurwa, przylepiony do jego pleców z tym wytrzeszczem. Trunks jeździł na Ikarusie? Przecież to Gohan na nim jeździł. Goten ewentualnie. Trunks latał na Ikarusie? osiemdziesiąty dziewiąty, super, że... Nie, to musi być jakiś rok ogólny wydania, w sensie, nie wiem, jakieś, może nie tyle co kolekcji, co firmy, nie, nie mam pojęcia. Nie było małego Trunksa jeszcze w osiemdziesiątym dziewiątym. Figurka kolekcjonerska, Dragon Ball G...
Dragon Ball G T, Trunks Sul Drago. Przeklętość tej figurki oceniam na, na dziewięć. Trunks jest kolorystycznie jakby adekwatny do tego, jak to wyglądało. Ikarus średnio. Nie pamiętam, żeby Ikarus miał formę blanco. Aczkolwiek może to jest Ikarus Beast, także kto wie, co tam się działo w Dragon Ballu G T, prawda? <laughs> Niezbadane są wyroki G T. To jest fajne. To mi się podoba. To jest ładna figurka. Nie jest idealna. Znowu tutaj mamy taki plastik przypominający jakąś woskowinę, ale nie, nie jest to przeklęte, chyba że chodzi o opis. Figurka Dragon Ball Son Go Son Goku S S J dziewiętnaście centymetrów. A, to Grażyna z Torunia. O. Wow! To mi chyba Wiktor wysłał, żebym popatrzył, jakie ładne! Patrzcie, jakie to jest tanie! W porównaniu do innych figurek sto pięćdziesiąt złotych. Znaczy, nadal bym nie dał, okej? Bez przesady, nie, aż takim fanem nie jestem, tym bardziej Gotenksa. Ale sto pięćdziesiąt złotych, podczas kiedy za tamtego Giro i dziewiętnastkę z dupy wyciągniętą osiem stów? Paweł z Białegostoku. No i fajnie, to Białystok to kamyczki podlane wodą. O, dziękuję za subika. Mukiczek, czy jak tam się nazywał. Figurka przedstawiająca Gotenksa w Saiyanie trzy. Wysokość około dwudziestu czterech centymetrów. Uwielbiam pana Pawła. Pan Paweł tutaj wygrywa dzisiejszy konkurs. Co prawda jego figurka jest najładniejsza, ale podoba mi się to, że jest po prostu gościem, który uśmieszek jeszcze na końcu napisał. Jest z uwielbianego przeze mnie Białegostoku, bo ja lubię Białystok, mam tam rodzinę i w ogóle cena jest w miarę adekwatna w porównaniu do tego, co widzieliśmy wcześniej. Pan Paweł, panie Pawle, lubię pana. Uuu. Oj, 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 oj. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To jest ręcznie chyba, co? Ktoś to ręcznie pomalował. Mam wrażenie, że Wiktor chciał mnie tak po prostu przetargać z jednej strony na drugą. Raz mi pokazać coś brzydkiego, a raz sprawić, że się rozpływam. Ten Gogeta wygląda, jakby on był ręcznie malowany. To nie wygląda, jakby to było sprzedane. Jakby, w sensie wygląda to ok, aczkolwiek gdyby to było sprzedane w takim motywie, to wyglądałoby to lepiej, więc zobaczmy, co tu jest napisane. Kto to robi? Michał z Zamościa. Uuu, dalekie sprawy. Sprzedam figurkę Dragon Ball Z Super Saiyan Gogeta Blue. Z nie było Blue, ale okej. Stan jak na zdjęciach. Zapraszam do obejrzenia moich pozostałych akcji. Aukcji. Michał, a powiem ci, że coś tutaj chyba fiu fiu jesteś. Coś tam masz fajnego jeszcze? Pokaż. Duża lalka. Lalki. O, Smigol. O dobra, nie będę szukał dalej, żeby tym pozytywnym akcentem zakończyć dzisiejszy odcinek. Tak się przyglądam, to wydaje mi się, jakby to było rysowane ręcznie, malowane ręcznie, no nie? Mimo wszystko, no jest to talent, ale kto wie, może ta figurka już była tak zjechana, że chciał ją odnowić, chociaż Gogeta Blue to jest <laughs> nowa postać, więc nie wiem, jak bardzo trzeba byłoby ją niszczyć, żeby po, po takim powiedzmy krótkim czasie do takiego stanu doprowadzić figurkę. Zastanawiająca sprawa, tyle wam powiem. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie, jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i napiszcie na przykład w komentarzu Ganbare, Wiktor, jeszcze, jeszcze, bo Wiktor tam ostatnio pisał mi maila, że ma jeszcze figurki, że tam
Okazuje się, że polski internet jest głębszy niż nam się wydaje, także być może seria z przeklętymi figurkami przeżyje pewien renesans, aczkolwiek nie przyzwyczajajcie się, to nie jest tak, że to będzie cotygodniowa seria. Gdyby to ode mnie zależało, to może byłoby częściej, ale tu chodzi o to, żeby był element zaskoczenia, no nie? Więc sam sobie tych aukcji nie mogę szukać, no bo będę to widział i potem udaję, że na to reaguję. No nie, średnio to ma sens, a w zasadzie w ogóle nie ma. Także tak, tyle ode mnie, dzięki jeszcze raz, życzę wam miłego, spokojnego dnia i widzimy się kiedy? Niebawem. Diana.